Zaraz będę dzikował na gównianym polu. Droga już tutaj no na tyle wąska, że ciężko byłoby się z jakimkolwiek pojazdem minąć. Bociany odleciały do ciepłych krajów, zostawiając po sobie gniazdo. Takie to pożyją. Ale nie ma dzisiaj aż tak źle, 4 stopnie na plusie, to nie narzekajmy. Jak okiem sięgnąć kupy gówna. Wyłączam kontrolę trakcji, dokąd mi się uda dojechać, to dojadę. Tu będę musiał w taką równoległą dróżkę. O, tu jest trochę bardziej twardo. Dobra. I teraz cyk z rozpędu. Byle się prosto ustawić. O, jest. O, ładny bieżnik. Taki, powiedziałbym, ekologiczny. Z przodu również. No, tak to wygląda fajnie. Dobra. Trzeba odplandeczyć. I zaraz sypiemy dziadostwo. Czas założyć gówniane rękawice. Popuścić gówniane paski.
Takie ładne ślady. Oczywiście belkę dźwigamy. O, paseczki. Czy nie paseczki, tylko gumeczki. Zabezpieczenie klapy dolne. Tu mamy takie fajne z łożyskiem. O. I ostatnie. To jest swoją drogą fajny patent. To nie są spawy fabryczne. Spawy fabryczne były tak żałosne, że musieliśmy pojechać do spawacza, który ogarnia spawanie aluminium. Poprawił, bo te fabryczne to nawet tutaj z jednej strony miały dookoła, a z drugiej strony nie miały z góry i z dołu. No, jakość firmy Bodex. Tyle można powiedzieć. Tu wszystko odpiąłem, tak. Dobra, to przechodzimy teraz do zwinięcia plandeki. A na początek gumka. Fajnie, że dzisiaj nie jest aż tak deszczowo. Trochę popadało. Myślałem, że będzie gorzej. A tu się nawet fajnie udało wjechać. O, zwijamy gównianą plandekę na gównianym polu. O, plandeka zwinięta. Gówniany ładunek. Ach, kurde. Kopalnioki, żem se trochę ubrudził. A, trudno. Czekaj, może by to na czymś dać, żeby fajnie nagrało.
Kiprowane było oczywiście na spuszczonym hamulcu ręcznym, no ale nic to nie dało. To jest pole, to są ciężkie warunki. Próbowałem teraz ruszyć na wyłączonej trakcji, na aktywowanej blokadzie mostu, no ale pokażę z innej strony, bo tutaj pełno gówna, to się nawet nie przejdzie. Ech. No nic, będę musiał zadzwonić po ziomka, żeby przyjechał traktorem. Podczepimy linę, w sumie pas, nie linę. No, widać, że zeszło całkiem nieźle. No ale tutaj się już zblokowało, więc trzeba będzie podciągać traktorem, żeby miejsce zrobić. Oczywiście znajdą się jacyś internetowi znawcy, którzy będą pisać, że ja nie umiem kiprować. No ale to są frajerzy, którzy w życiu nie kiprowali takiego ładunku i nie mają pojęcia w ogóle, jak to schodzi. Dobra, Memory 5. Jeszcze takie na miniaturkę może ujęcie zrobię. Stąd. O, ładnie.
Słucham cię.
No siema, wjechałem na pole, dźwignąłem do góry, ile wyleciało, tyle wyleciało, no ale trzeba podciągnąć.
Wysyłam do ciebie Sławomira.
A, będzie Sławomir spoko. <laughs> Dzięki, no.
No, Ursusem, to szykuj kamerę, kur.
Spoko, mam.
No, na razie.
<laughs> Dobra, dzięki, na razie. A przyjedzie Sławomir, <laughs> mój widz. Także spoko, coś się jeszcze ponagrywa. Pokażę wam ciekawostkę przyrodniczą. Tutaj widać zmęczenie materiału. Ściągamy tutaj, o. To nie jest moja sprawa. Znaczy moja wina. To chyba kumplowi się tak stało. Dobra. Na szczęście Volvo to jest porządne auto. Przewidzieli, że może coś takiego nastąpić i z drugiej strony jest drugie mocowanie. Fabryczny zaczep. Blokada. Dobra, czekamy. Jedzie i Sławomir! <laughs> O. <laughs> Sławomir! Sławomir! <laughs> O, siema!
Siemano Krzychu, pozdrawiam fanów.
<laughs> Chcesz być na YouTubie? No, ale muszę ten przód jeszcze pokazać, bo tam widziałem. No kurde, Sławomir!
A ja, ten słynny z Zakopanego.
<laughs> No ja myślę, dlatego skandowałem. Sławomir!
No i bardzo dobrze.
Sławomir! Jak tam się poprzedni film podobał?
Bardzo dobrze.
<laughs>
Dałem łapkę, dałem łapkę.
Elegancko.
Zawsze odjeżdżamy.
No, odjeżdżamy kawałek, bo się zblokowało. O. Idzie, idzie. O. Teraz idziemy popatrzeć, jak gówno leci. O.
I ja cię pierdolę, jakby możecie z tym jeździć, przecież to tak śmierdzi.
Gówniana lawina. <laughs> A nie gadaj, to są piękne zapachy.
Kurwa, ohyda.
Piękne zapachy.
To dzisiaj czerwony?
No, bo ten kumpel był dzisiaj białym, nie?
O.
Już bliżej niż dalej. Leci sobie tak bardzo leniwie, no ale leci. Dobra. Co miało zlecić, to zleciało. W dół. Oj, tak. Jedziemy.
Pole zasrane. Traktor to sobie bez problemu na takich oponach jedzie. No cóż, niestety w ciężarówce tak dobrze to nie idzie. Dobra. Jedziemy. Jedziemy. Kiperek opadł. <laughs> Sławomir tam pokazuje, że jest moc. Kupa minięta. Teraz na asfalt. Zamknę tam klapę, zabezpieczę. Znaczy zamknięta to już jest, bo się zamki zatrzasnęły tylko. Trzeba podokręcać śruby. Belkę opuścić, żebym nie zapomniał. No i oczywiście uchwyt holowniczy wyciągnąć. Tu jest ruch mały, także nie ma pośpiechu. Dobra. Nie widzę pasa. Dobra. Wyciągnięte. O. Spoko. Teraz można wypoziomować. No dobra, to zostaw, ja to zaraz wyciągnę. <laughs> Dobra, to dzięki za holowanie.
Nie ma sprawy, trzymaj się, krychu.
Jakieś ostatnie słowo dla widzów.
Nie mam.
<laughs> Dobra, niech moc będzie z wami, nie?
Trzymaj się. Niech moc będzie z wami.
<laughs> Na razie. Sławomir ma jednak ostatnie słowo.
Pozdrawiam chłopaków z Jaźwin i bandyckie SRC.
<laughs> Pozdrowienia oficjalnie przekazane.
Kiedy możemy oczekiwać dokładnej premiery filmu?
Pierdol się. Oczekujcie mnie w swoim czasie.
Dlaczego film jeszcze nie wyszedł?
Bo ja się nie wziąłem za reżyserkę. Jestem mistrzem nad mistrzami. Pozdrawiam wszystkich fanów. Wyszkolę was w jeden księżyc. Odpierdolcie się.